Idziesz pieska gonić? Gdzie jest piesek? Gdzie jest piesek? Gdzie jest piesek, aniołku? Gdzie piesek? Idź zobacz, gdzie jest piesek. No idź zobacz szybciutko, gdzie jest piesek? Nie, nie tutaj. Nie. Chodź zobaczysz. Gdzie jest piesek? Chodź szybko, zobaczymy, gdzie jest piesek. Chodź szybko. Aleksander! Gdzie jest piesek? No gdzie jest piesek? Szybko. Gdzie jest piesek? Ale coś się nie może spasować. Gdzie piesek? Gdzie jest piesek? <laughs> No szybciutko. Gdzie piesek? Alex. Dawaj tutaj. Gdzie szybko? Gdzie jest piesek? Gdzie piesek jest? Gdzie jest piesek? Aleksander? Gdzie jest piesek? Ojej, tu jest piesek. Nero, spokojnie.